Come touch me like I'm an ordinary man. Have a look in my eyes. Underneath my skin there is a violence. It's got a gun in its hands. Ready to make, ready to make, ready to make sense of anyone, anything, anyone, anything. Black holes living in the side of your face. Razor wire spinning around your, around your, around your.
Okej, siemano wam wszystkim, witam serdecznie z tej strony, oczywiście nie kto inny jak Chmielu, a to jest jak widzicie dokładnie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed Unity. Jak widzicie, jesteśmy tu, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, czyli zaraz po misji, w której ratowaliśmy Germana z rąk Templariuszy. I teraz sobie akurat uratowaliśmy jakiegoś tam przechodnia, którego nie wiem, czy za bardzo uratowaliśmy, bo ogólnie rzecz biorąc leży na ulicy, już nie wiem, czy żywy, ale niech mu będzie, że go uratowaliśmy. Jak dobrze wiecie, zapowiedziałem, że w tym odcinku zajmiemy się raczej główną misją, głównymi misjami, a raczej nie wiem, zobaczę jak to wyjdzie, bo może tylko jedną misję nagram, zobaczę, ale na pewno będzie to główna misja. Coś ci kurwa nie pasuje, człowieku. Weź stąd idź. Wow. Powiem wam, że tak, że w dniu dzisiejszym, ogólnie rzecz biorąc, jak wy oglądacie te materiały, bodajże 3 już. O, to jest na drugi level, to nawet tego nie otwieram. Mnie aktualnie nie ma w domu z racji na to, że dzisiaj będę miał po prostu, jak wy to oglądacie, cały dzień zajęty i dopiero wejdę na kompa gdzieś około godziny 22, także gdzieś w tej granicy będę w stanie wam odpowiedzieć na jakieś tam pytania, czy tam jak tam będziecie coś pisać, jak tam coś będzie, także po prostu te filmy, które oglądacie, ja sobie ustawiałem już jako filmy do publikacji, więc one już będą po prostu na YouTubie, a ja będę dopiero gdzieś w domu, na, tak jak mówię, później, także jak macie do mnie jakieś pytania czy coś w ten deseń, to niestety nie będę miał wam jak odpowiedzieć, to jest jedna rzecz. A druga rzecz to na dzisiaj ja jeszcze planuję mniej więcej jeszcze jeden oprócz tego odcinka, odcineczek z Unity wypuścić, także tak żeby te 5 materiałów bodajże się pojawiło, postaram się dzisiaj. O, jakaś fajna notka możemy zabrać, a nie, to jakaś książka po prostu otwarta, nie możemy jej ruszać nawet. Postaram się, żeby te 5 materiałów się z Unity pojawiło oraz, tak jak mówię wczoraj, z racji na to, że nie było żadnego materiału z Rogue'a, gdyż net mi troszeczkę szwankował, jak dobrze wiecie, jak o tym mówiłem. Co tu wojna za jakiś fajny punkt. No dobra, nie idziemy tam. Z racji na to, że tak jak mówię, net mi szwankował wczoraj, Gdzie my mamy iść? Tutaj, to sobie zdobędziemy ten punkt widokowy w takim układzie, żebyśmy mieli oczy. I nie byłem w stanie po prostu opublikować Rogue'a, gdyż no po prostu, no wiecie, natura internetu czasami jest tak, że raz dostawca dobrze zapodaje uploadem, raz zapodaje źle. Nie wiem czemu mi tak cisną, ale ogólnie rzecz biorąc rzadko mi się zdarza tak, że mam słaby upload. Więc tak wygląda sytuacja. Także dzisiaj z Rogue'a, tak jak mówię, postaram się, żeby pojawiły się jakieś 3 odcinki, może 4, zobaczę ile dam radę nagrać. Ale tak wstępnie możemy się na te 3-4 odcineczki z Rogue'a ustawić, że tyle właśnie pojawi się na kanale w dniu dzisiejszym, więc troszeczkę tych materiałów będziecie mieli. Mam nadzieję, że dacie radę jakoś obejrzeć je wszystkie, sprostacie temu. No i co? Będzie chyba w porządku. A jak nie, to wiadomo, weekend jest, także przez weekend sobie możecie ewentualnie nadrobić jakoś tam materiały, których nie oglądaliście u mnie na kanale, z miłą chęcią. Oczywiście pamiętajcie o lajkowaniu, też ważna rzecz. Jeżeli wiecie, że jeżeli ja po prostu zauważę, że lajków jest dużo, ale to dużo, to naprawdę to mnie motywuje dużo bardziej i przez co po prostu szybciej staram się wam wrzucać materiały, szybciej i więcej i oczywiście lepiej, to też jest ważne. Także pamiętajcie o lajkowaniu oraz oczywiście subskrybowaniu. A jeżeli ktoś jeszcze jest zainteresowany, to może też dać lajka na fejsiku. Oczywiście mój profil na fejsie to jest oczywiście Chmielu Play oraz też zapraszam do dołączenia do grupy na Facebooku o nazwie Browarnicy Chmiela, w której często się z wami kontaktuję w jakiś tam sposób. Jeżeli na przykład mnie nie ma, czy coś, nie będzie materiałów, czy coś w ten deseń, no to tam właśnie informuję o takich sytuacjach. Także tam też wbijajcie śmiało na Browarników Chmiela, gdyż ta grupa jest dosyć ważną grupą właśnie pod względem, że tak powiem, informowania was o różnych rzeczach na kanale aktualnie, na których po prostu, o których na YouTubie nie ma sensu mówić. Link do Browarników Chmiela macie w opisie, jeżeli was jesteście zainteresowani, lub też tam po prostu możecie sobie wyszukać na fejsie. Kolejny punkt widokowy odblokowany, kolejna część Paryża tutaj działa jako nasze oczy. Tutaj już widzę tak troszeczkę już coraz bardziej tego północnego Paryża mamy odblokowanego, ale idziemy na misję główną, nie? Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Pasuje skończyć cholera już tą piątą sekwencję, gdyż po pierwsze po piątej sekwencji zapowiada się, że będziemy mieli dużo upgrade'ów postaci pod względem skilli i w ogóle. Na przykład właśnie tam picklocking nam się odblokowuje na drugi level, też z tego co wiem, dużo umiejętności jest związanych z walką od piątej sekwencji, po ukończeniu oczywiście piątej sekwencji. Także pasuje to szybko może postarać się jakoś skończyć. La halle aux Bles, co to może być? Aha, to coś z tym Lafreniere.
Nie wiem, jak oni się tam zwą, Jezus. Francuski to nie to, co ja lubię.
All right, Lafreniere. Where are you hiding?
Lafreniere. Jakoś tak trzeba mówić. Coś mi się zdaje, że tak bezpośrednio go tu nie będzie jeszcze. To jeszcze nie czas, żebyśmy go... Chociaż w sumie mógłby tu już być. Nie wiem nawet. No to zobaczymy. Kto mnie zauważył? Ktoś, komuś coś się nie podoba? O, pozłacane nawet mają te. O cholera, co wy gadacie, że się wspiąć nie da? Nie no, jak się nie da? Nawet przez takie rzeczy da się wspinać. To jest asasyn. Co się nie da, jak się da. Problemem zaś może być dostanie się do tego budynku. Ten budynek to akurat jakoś tak współcześnie wygląda. Dach obity jakąś blachą. Szyby normalne, okna. Tu? Co to? Jak ja tu mam wejść? O, chyba to tak nie wejdziemy. To tak nie na takiej zasadzie to ma działać ten budynek. O, właśnie, odnośnie szybkiego zjeżdżania, o którym wspominałem w poprzednim odcinku swoją drogą. <laughs> Haha, to akurat był jakiś bakson, ale pokażę wam to zaraz, jak wyjdę tylko na ten budynek, tak żeby pokazać wam. No, polega to na tym. Patrzcie, mamy na przykład właśnie taki budynek, trochę to jest zbyt agresywne do zjeżdżania, ale okej. Nasza postać się ześlizguje, no i to tyle. To jest usprawniony, że tak powiem, system szybkiego ześlizgiwania się. Czekajcie, może byśmy sobie ich tak... O, szkoda, że nie możemy ich tutaj jakby tak... Chociaż w sumie, czekajcie, możemy ich tak jakoś odciągnąć, nie? No dobra, przejdźcie. Znaczy, zainteresujcie się tematem może, nie? Cichutko, nie mamy tu. Nikt mnie tutaj nie zauważył przecież.
Large number of guns. Lafreniere must be planning something big.
Cholera.
Dobra, jedziemy z nimi. Pięknie. Jeszcze jeden. I pewnie jeszcze kilku tu będzie. Wiem, że troszeczkę agresywnie wparowałem do tego budynku. Ale innej opcji chyba nie widziałem, szczerze powiedziawszy. No i piękny finisher siadł. Do góry gdzieś, do góry nam gdzieś każą iść. Lafreniere, gdzie jesteś? Powiedz. Serio? Nawet odgłosu miecza nie ma, jak dostaje... Przeciwnik dostaje od miecza, to nawet odgłosu miecza nie było przed chwilą. Tak aż taki bug natrafił się mi, przynajmniej. Dobra, kto to komu tak odbija tutaj? Nie masz, co jest? Przecież pisało mi, ej, pisze mi przecież perfidnie, że mam 0 na 6. Aha, chyba że to chodzi o to, że mam 0, 0 na 6. Dobra, jeszcze straciłem, oczywista sprawa, Chmielu musiał stracić dwie bomby dymne na jakiejś głupocie. Zbadajmy, co to Lafreniere zostawił.
Whatever he's planning, it's big. And now I know where to find you, Grandmaster.
O kurde, jakby nuta na wspólnej leciała.
It hardly seems safe just to leave these lying around.
Podjaramy ich, to jest patent.
No, of course it can't be that easy, can it?
Boom. Dobra, <laughs> serio dwoma latarniami takie coś zrobiliśmy. Takie akcje dwoma latarniami zrobić. Aż mi się w to wierzyć nie chce, no ale okej. Cholera, tędy nie wejdziemy, no to dobra. Jeszcze może pół Paryża może jeszcze wysadzimy tymi dwoma latarniami.
Maybe I should have thought this through.
Co ty nie powiesz? Co ty nie powiesz? Dawaj do góry, bo zaraz się okaże, że zginiemy, kurde, w samobójstwo popełnione poprzez destrukcję dwóch lamp i przy okazji całego jakiegoś budynku. Jakieś składnicy czegoś.
A co w tym budynku musiało być, że on się aż tak jara? I tu wszystko wybucha. Jakiś proch, czy co? No. FPS-y to woła o pomstę do nieba, a ten ogień tam ruszający z góry to wygląda, szczerze powiedziawszy, jak normalnie jakaś lawa, a nie jak ogień. Kurwa mać. No co wy gadacie? No dawaj, Arnoldo. No co ty gadasz? No. Dawaj, bo zaraz się zjaramy. Arnold, no co ty? Zachowuj się jak człowiek, a nie jak kurwa jakiś. O dobra, jest. Udało się. Do góry, up. Jest. Wylecieliśmy. Uhuhu. Tak, taki perfect landing musiał wyjść.
Hide in plain sight. Right.
To było dobra, to była akurat dobra misja. Daję piąteczkę, bo mi się podobała. Z racji na tą ostatnią akcję, bo to było akurat fajne. Trochę przesadzone, ale fajne. Punkt widokowy, synchronizacja, myślicie? Nie synchronizowaliśmy się tu? Była tu już chyba synchronizacja, czy nie? A nie wiem nawet. Ale jak nie było, to może być jeszcze jedna, nie? Co się będziemy? Dobra, a więc zanim ogółem rzecz biorąc ruszymy. Kurwa mać, to był system szybkiego schodzenia. Yo, Ubisoft, pozdrawiam. Myślałem, że po prostu jak on tak będzie zwisał nad punktem, z którego można wykonać skok wiary, on po prostu poleci, jak to było chyba w Brotherhoodzie, do tyłu i spadnie do tego punktu, a nie on ma problem z takimi rzeczami. To przecież to już było w jakimś Asasynie, że dało się tak wisząc na skraju spaść sobie do stogu siana, a tutaj nie. Taki chuj. W każdym razie, jak wygląda sytuacja z tą sekwencją? Ile tu jeszcze będzie misji? Teraz będzie trzecie wspomnienie, tak? Wielki mistrz. Zabij go i udaraj atak. Dobra, wiecie co? Myślę, że to zrobimy w następnym odcinku, co prawda. Z racji na to, że jeszcze tutaj troszeczkę porobimy coś w tym odcinku, bo chcę właśnie... Gdzie to mamy tą misję? Tutaj mamy tą misję, powiadają, tak? My jesteśmy tu, tutaj sobie niby odblokowałem tą część. Tu mamy Kolejny punkt widokowy, dosyć ciekawa opcja, także myślę, że na ten punkcik widokowy jeszcze ruszymy w tym odcinku. Przynajmniej będziemy mieć jeden kolejny zdobyty. A w następnym odcinku zajmiemy się już, tak jak mówię, następną misją główną, z racji na to, że no nie chcę, żeby po prostu ten odcinek wychodził jakiś zbyt długi w ogóle. O cholera, gdzie ja zszedłem. Pochodźmy sobie tutaj. Może coś akurat będzie w tej skrzyni godnego tutaj przyjścia. O, 500, no spoko, 500 szmalcu, nie jest złe. Czy dalej sens jest tam iść? W ogóle co to za katakumby? Jakieś katakumby pod Paryżem? No w sumie są jakieś katakumby pod Paryżem, z tego co mi wiadomo. Zresztą byłem na ciekawym filmie ostatnim razem w kinie. Film się nazywał Nie zbaw nas ode złego, tylko ten drugi Jako w piekle, tak i na ziemi. O właśnie, bo w międzyczasie były właśnie dwa podobne filmy i byłem na Jako w piekle, tak i na ziemi, który to był dosyć, powiem szczerze wam, dobry horror moim zdaniem. Fajny, fajny film mi się podobał. Głównie chodziło tam o to, że grupka młodych ludzi udaje się po prostu w katakumby pod Paryżem w celu odnalezienia kamienia filozoficznego, który został tam ponoć zakopany gdzieś głęboko, głęboko pod tymi katakumbami, ileś tam set metrów pod ziemią. W ogóle w miejscu tych katakumb, do którego tam nigdy się nikt nie zapuszczał. No i tam się ciekawe rzeczy dzieją, ale nie będę wam spoilował, bo i tak już chyba dostatecznie zespoilowałem, ale ogółem rzecz biorąc polecam serdecznie film, naprawdę mi się podobał. To tak off-topując od tematu Asasyna. Uhuhu. Kolejna znajdźka związana z Nostradamusem. Nie, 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 nie ma czasu na akceptację tego. Tym razem ta znajdźka się zwie Wenus. Jest Mars, Wenus, Saturn i coś jeszcze było, będzie czwarta jakaś. Z tego co widziałem, były tylko właśnie, widzieliśmy już Mars, Wenus i jeszcze Saturn widzieliśmy też. Ciekawe jaka jest czwarta planeta, czy tam znajdźka. Co jest? No kurwa, do góry. Co jest? Czy on sobie jakieś jaja ze mnie robi? Jak ja mam na to wyjść? Kurwa, przepraszam bardzo, to są jakieś jaja. Powiedzcie mi, jak ja mam na to wyjść.
O, no teraz mi wyskoczył. Nie wiem czemu się zblokował i nie mógł wyjść po prostu na tą wieżę. Nie wiem co ten Arnold sobie wyobraża, ale on ma coś za dużo sobie chyba pozwala. A co teraz tutaj to jeszcze rozumiem, bo tutaj tylko po jednym się da wychodzić chyba. I to jest właśnie to które jest uchylone, da się za to łapać jakoś. Dobra, jesteśmy na szczycie. Synchronizacja. Właśnie, ciekawe, czy to będzie można tutaj pozwiedzać jakoś te katakumby pod Paryżem, jeżeli tutaj są w ogóle w tej grze. Tak jak jakoś na przykład pod całym Paryżem, żeby były porozprowadzone. To by była dobra rzecz, powiem wam szczerze. Wiecie, tam na przykład jakieś żebraki żyją i te sprawy. O Jesus, jak te tekstury wyglądają. Nie. Me oczy znowuż wołają normalnie. Ubisoft ogarnij się, dokładnie tak krzyczą moje oczy. Mam tu misję główną, skoro tak, no to wiecie co, ja myślę, że o, odblokowywują się, widzę coraz więcej tych misji na koopa się odblokowywuje. Także myślę, że aha, pasuje się przygotować w ogóle do tej misji, tak mi się wydaje. Także do Cafe Theater atakujemy, kupimy sobie tam broń, przeteleportujemy się w okolicy misji. Ale to ja myślę, że wiecie co, żeby nie przedłużać, ja już to sobie zrobię samemu. Także co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek będzie ostatnim w dniu dzisiejszym, także co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam, no i cześć wam wszystkim.